Larwa na dziko. Candy, nie? Pineapple. Oczywiście. W sumie raz bym musiał kiedyś pomyśleć o tej hulajnodze elektrycznej. Może <laughs> kiedyś jakiś community day jeździć. Chociaż tam są później schody. O, do przemyślenia. Także przed chwilą spotkałem znowu kanapkę i shiny numer 12 wpadł. Już nie nagrywałem. Shiny numer 13. Powoli do przodu, powoli do przodu. Chociaż powinienem to łapać, ale już jest chyba ponad 200 tysięcy Stardustów wbite. Także dobry wynik. Ale oczywiście chcemy jak najwięcej. <laughs> Dobra, jest Weedle złapany. Zapomniałem wam ostatnim razem pokazać te balony. Tragiczna Eevee. Dobra, ja się zatrzymam. Cyk, dobra, Incense, jeden Pokémon mniej. Widzicie właśnie, tak jak tutaj robię z wami shiny checki, to <laughs> 14! Prawie back to back. Dobrze, dobrze, może będzie rekord dzisiaj. Może będzie kolejny rekord. Podejrzewam, że powinien być rekord na dworzu, nie? Dopóki nie pada, jest tak w miarę... Nie wiem, czy widzieliście, czy was prześwietliło. Jest tak w miarę. Teraz back to back, please. Może dzisiaj się uda. Także dopóki nie pada, stajemy na dworzu. Nie rajdujemy. Robimy catch na Stardust. Więc to są wszystkie. O. <gasps> Ojeja. Nie nagrywałem ekranu. Kurczę. Masakra. Ale fail. <laughs> Tyle się nagadałem, a nic wam nie pokazałem. No trudno. <laughs> Ale dobra, możecie zobaczyć. Dwa shiny tutaj. I to jest 3, 6, 9, 12. Ej, 3, 6, 9, 12, 14. To jest 14 shiny. To może dobrze mówiłem? O, już nawet nie wiem, co mówiłem. A to jakieś rybki są. Dobra, także ja sobie tutaj połapię. Czekajcie, tu jest nowy incense. Tym razem jest nagrywany ekran. I tu po drugiej stronie nie shiny. Ładnie. Ciekawe, co tutaj będzie.
Starp jest włączony, więc można kluć. <laughs> Chociaż długie są te animacje. Chwila przerwy i łapiemy. Tak na szybko.
Po co?
Dobra, czekaj.
Tylko teraz żałuję, że nie wzięłam parasola, bo mogłabym ci dać.
Wchodzę. Nie, no to wiesz, tutaj tak nie pada. Z Karoliną już ustaliliśmy wcześniej, że dzisiaj będziemy się widzieć. O, też masz Farfetch'ta. Spoko.
Tak.
Także zaczęło padać. Stało się najgorsze. Czekajcie. Mikrofon włączony, dobra. Dzisiaj już robiłem jednego Lucky Trade'a ze Spadrylem. Spotkaliśmy się i zrobiliśmy Timbura, wyszedł słaby. <laughs> Także dobra. My robimy Lucky, także Shiny, za Shiny, Shiny Mewtwo, za Shiny Rayquaza. Po setce, tak?
Tak.
Kurczę, ale jakby ta setka wyszła. Oj, burza. Burza. Ale tu są niskie drzewa, więc chyba w nas nie strzeli. <laughs> 2, 3, 7, 2, aj, 13, 15, oj, kurczę, przepraszam. Tu 13, 15, 15. Ale coraz mocniej pada. 13 ataku, ale no i tak, ja sobie chyba go zrobię. Teraz mi na okulary kapło. Spoko. Dobra, nie wpadł następny. Ale w miarę szybko wpadł, nie ten Lucky, czy nie? Teraz już nie pamiętam.
Nie wiem, trochę czasu minęło.
Trochę czasu minęło, no ale i tak.
Z Danielem ostatnio w przeciągu 3 tygodni 3 laki mi wpadły, nie? <laughs> Mój drugi patron z Konina.
Nieźle.
No. Dobra. To nie wiem w sumie. Może przestanie padać. A jak nie, no to widzimy się na rajdach z Zekromem. Bo taki był plan generalnie. Jak zacznie padać, to <laughs> wsiadam do chłopaków do auta. Także podsumowanie Community Day niestety już w domu, ponieważ jak mogliście zauważyć przy Lucky Trade'zie zaczęło padać. Dosłownie koło godziny spędziliśmy pod przejściem <laughs> trasy Wisłostrady właściwie. Także no troszeczkę poksów straciłem na łapanie podczas tego 3 razy catch Stardustu. Później dosłownie zrobiło się słoneczko na 40 minut, było gorąco jak nie wiem. I kolejna burza, kolejny deszcz, więc już stwierdziłem, że dobra, to nie ma sensu, bo no co chwilę chować się przed deszczem i tracić czas. Napisałem po prostu do chłopaków i chłopaki jeździli, rajdowali, łapali wszystko na Go Plusa, więc no poszedłem w tą stronę. Także robiliśmy rajdy na Zekroma, nie udało się złapać dobrej V-ki, ale jeżeli chodzi o Community Day, gdzieś tam za chwilę będziemy mogli zobaczyć, bo o 17 klują mi się jajka równo, 17:02 chyba, więc będziemy mieli porównanie, ile Stardusta łącznie złapałem. Oczywiście no nie jest jakiś to super wynik, bo jakbym łapał 6 godzin ręcznie, tak jak to robiłem przez tą godzinę i bym łapał ponad 250 plus na godzinę, to by był na pewno zdecydowanie lepszy wynik, no ale no deszcz, burza, <laughs> więc no nie było jak, nie było po prostu jak tego robić. Ale Shiny WEEDLE 36 sztuk. Pod koniec dosłownie przypomniało mi się <gasps> ewolucję, <laughs> przecież trzeba zrobić. Więc tutaj jak widzę 18:36 zacząłem robić ewolucję, także WEEDLE 36 sztuk, także jest to mój nowy rekord, jeżeli chodzi o Shiny podczas Community Day. Także zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, ile wy złapaliście Shiny podczas tego Community Day i czy łapaliście w domu, czy łapaliście na zewnątrz. Także Kakuna, zielonkawa taka, chyba fajnie wygląda niż ta zwykła, taka żółta. Ale BEEDRILL to już jest kozak. BEEDRILL jest kozak. Także dajcie znać w komentarzach, co robiliście w Community Day, czy łapaliście w domu, czy łapaliście na zewnątrz, ile złapaliście Shiny, ile złapaliście dobrych Shiny i ile dobrych pod PvP. Mi się udało złapać jedną IV-kę numer 3 pod Great League. Później już się dowiedziałem, że są nawet IV-ki pod Mega Beedrilla, więc To już naprawdę <laughs> wchodzi na taki poziom, że mieć poksy na Ultraligę, na Great League i teraz jeszcze na Mega ewolucję, no to już naprawdę potrzebujemy większy plecak. Jeżeli chodzi o 17, tak z tego co dobrze pamiętam, żeby tutaj was nie wprowadzić w błąd, o 11:19 robiłem pierwsze nagranie, więc tu wam screena gdzieś pokażę obok. Także tu było 16 256 000 i o 17 po pierwszym Magby było 16 822 000, więc plus minus 600 tysięcy plus... Nie, to było później. Przez przypadek kupiłem na jakimś słabym IV drugi atak na Zekromie, więc 100 tysięcy dusta poszło i 100 candy. No ale tak to jest, jak się śpi 3 godziny <laughs> i później się gra przez cały dzień, tak? No jest się jednak zmęczonym. Także no około 600 tysięcy dusta, no ale mówię, no godzinę straciłem, później ostatnie 2 godziny już jeździłem na Go Plusa, więc no 3 godziny praktycznie łapania. No tak wiecie, <laughs> byłem wyłączony. Na pewno zdecydowanie więcej kaczy bym zrobił i w ogóle kaczy było około 1000, 1100 niecałe, więc to też nie był jakiś tam super dobry wynik, więc no na pewno, <laughs> no mówię, no ten deszcz wszystko popsuł. Także dobra, jeżeli chodzi o to wykluwanie, bo tutaj się rozgadałem, przewinę wam, bo nie będziemy tutaj tracić więcej czasu. Cyk, play, Shiny Magby. <laughs> Masakra, no byłem dosłownie w szoku. 725 CP, więc to już chyba jest mój drugi, także no może na Lucky Trade'a ktoś będzie chciał. No ale jeszcze nie robiłem Magmortara Shiny, chyba nawet nie mam Magmortara w Pokédexie. Także będzie trzeba zrobić, nagrać odcinek z Shiny Magmortarem do Pokédexu. Także jeszcze raz, dajcie znać w komentarzach to, co wam mówiłem wcześniej, ile Shiny złapaliście. I jeżeli podobał wam się ten odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!